Cześć, witam Was w odcinku z gry Kerbal Space Program. Tym razem dowiemy się, jak łatwo polecieć na Księżyc. Jak zwykle zaczynamy od doboru kapsuły. Rakieta, którą będę budował, nie będzie specjalnie mała, będzie mieściła 3 osoby. Można oczywiście zbudować mniejszą i tańszą, ale nie jest to celem tej misji. Dzisiaj bierzemy 3 osoby. Ok, jak widać, zamieściłem na rakiecie spadochron oraz baterię. Będą one oczywiście bardzo się przydadzą przy powrocie oraz bateria przy praktycznie wszystkim, co robi rakieta, oraz koło obrotowe, które ułatwia okręcanie rakiety, poruszanie jej się wokół własnej osi, kiedy będzie w przestrzeni kosmicznej. Zamontuję także miejsce ładunkowe, które pozwoli zmieścić eksperymenty na jego pokładzie. Moim sposobem na to jest wstawienie właśnie takiego tak zwanego service bay, umieszczenie w nim Junior Science, no i wypełnienie go także dwoma tego rodzaju płytami, aby na nim umieścić pozostałe eksperymenty. Teraz opłaca się wyłączyć ten tak zwany snap, no i można swobodnie wstawiać tutaj eksperymenty. Nie zamieszczę tutaj wszystkich tych, których się opłaca wziąć, ponieważ no, gram w tym momencie w trybie sandboxu, więc nie jest to do końca mi potrzebne. Ok. Dobra, więc mamy zbudowaną tą część naukową. Teraz wystarczy zamieścić jeszcze tarcze termiczne i przydałoby się także jakiś sposób generowania prądu. No to w tym celu zamieszczę tutaj dwa panele słoneczne, rozkładane solary. Ok, z powrotem włączę snap, żeby ładnie równo wstawiać rzeczy na miejsce. No i ostatnią rzeczą, która może się przydać, to satelita, po to, żeby być w stanie łączyć się z powrotem z Ziemią. Ok, super. Teraz możemy przejść do budowy właściwego lądownika, który przy okazji będzie służył jako sposób transportu naszego lądownika, <laughs> lądownik transportu lądownika. Będą one służyły po prostu do transportu całej rakiety na Księżyc. Ok, więc głównym motywem podczas budowania takich lądowników jest fakt, że nie powinny one być zbyt wysokie. Oczywiście możemy tutaj wstawić, teraz pokazuję, jak lepiej nie budować. Oczywiście można tutaj wstawić tego typu silnik oraz wysokie nogi. Problem jest taki, że to jest konstrukcja podobna do wieży. Ona może się stosunkowo łatwo przewrócić, ponieważ zwyczajnie jest wysoka, ma wysoko środek masy. Na nierównym terenie ona będzie się zwyczajnie przewracała łatwo. Więc dobrym motywem jest budowanie nieco bardziej bulczastej rakiety, nieco bardziej przypakowanej. Więc moim sposobem na to jest zbudowanie mniej więcej takiej konstrukcji z tu zbiornikiem paliwa na dole jednym i czterema mniejszymi po bokach. Teraz można tutaj wstawić silnik, to właściwie obniżę nawet trochę, żeby środek masy był jeszcze niżej. Dodam nieco więcej paliwa.
I właściwie tutaj nie potrzebujemy już dodatkowych silników. Ten jeden na dole zupełnie wystarcza, aby unieść tą rakietę z Księżyca. Nie potrzeba wcale więcej mocy, a to będzie tylko dodatkowy ciężar. No i teraz nogi lądownika już stosunkowo małe, można zamieścić tutaj po bokach. Jak widać, środek masy jest przyjemnie nisko. Rakieta jest w jednym wielkim klocem, ale za to posiada całkiem sporo zdolności zmiany prędkości. Tutaj widać to po wartości 3400. Spokojnie dolecimy tym na Księżyc, wylądujemy i wrócimy jeszcze z powrotem. Więc wystarczy tylko ten oto lądownik wynieść na orbitę. Ok. I ponownie da się to zrobić taniej niż i mniejszą rakietą niż ja za chwilę to zrobię, ale celem tego poradnika jest zbudowanie dużej, prostej rakiety, więc zrobię dokładnie to. Ok. Więc tutaj zamontowałem rozszerzenie do rakiet większego kalibru, że tak powiem. O, dokładnie takich. I na to zamontuję poczwórny silnik Vector, tak zwany mamut. Ok. Jeszcze jedną rzeczą, którą tutaj warto zrobić, to osłonić jakoś ten lądownik, żeby nie wylatywał od tak przez atmosferę ze sporym ryzykiem spalenia się. Można tutaj wstawić tak zwany fairing. Nie jestem pewien, jak to się tłumaczy po polsku, ale są to po prostu osłony, które pozwalają lądownikowi zmniejszyć jego opory podczas wylatywania z atmosfery oraz dodatkowo zabezpieczyć go przed jakimkolwiek tarciem i uszkodzeniami. Buduje się go segmentami, klikając, po prostu dopasowując te fragmenty i klikając lewym, tak jak to właśnie robię. Dobra, ma nawet bajerancką wersję, kiedy jest srebrny i się błyszczy. Polecam. <laughs> Okej. Rakietę także przekoloruję na pomarańczowo, bo czemu nie? Oraz w kolejnym kroku dodam jeszcze skrzydła na dole, po to, żeby bardziej ustabilizować ją podczas lotu. Dobra. Teraz upewnię się jeszcze, czy mam podpięte odpowiednio solary, ponieważ warto nie rozkładać ich klikając tutaj prawym przyciskiem i wybierać Extend Solar Panel, ponieważ zwyczajnie trzeba znaleźć to na rakiecie, kliknąć raz, drugi, otworzy się, trafi się przycisk bądź nie. Najlepiej jest przejść do Actions, wybrać jedynkę i następnie zaznaczyć solary i wybrać opcję Toggle Solar Panel. W ten sposób za pomocą kliknięcia przycisku 1 można rozłożyć i składać je, nie trzeba ich nigdzie szukać. Bardzo praktyczna sprawa. Dobra, teraz zostało nam tylko odpowiednio posekwencjonować tą rakietę. Silnik na początku, super. Ten otwarcie, to jest segment odpowiadający otwarciu tego, czyli po prostu ta skorupa rozleci się we wszystkie strony. Ją można przełożyć później, ją można otworzyć ręcznie, bez znaczenia. Ok, więc silnik, to odpada, to się odpala, to odpada, otwiera się spadochron. Genialnie. Nazwać zostało tylko naszą rakietę. Genialna nazwa dla genialnej rakiety i możemy startować.
Ok, teraz rakieta jest gotowa do startu. Start jest zupełnie standardowy. Wrzucamy przepustnicę na maksa za pomocą Z lub Shifta, włączamy stabilizację za pomocą T albo klikając SAS i spacja, żeby odpalić silnik. Jak widać, rakieta rozpędza się bardzo szybko. To jest bardzo praktyczne z tego względu, że no cóż, <laughs> mało będzie trwał start rakiety. Będzie trwał krótko. Wada jest taka, że jeśli się rozpędzi za bardzo, to znaczy powyżej 200-250 metrów na sekundę, to opory powietrza zaczną gwałtownie rosnąć i rakieta stanie się dużo, dużo trudniejsza do kontrolowania. Ok, natomiast my nabieramy prędkości 200 metrów na sekundę, znaczy, że można obniżyć przepustnicę, żeby zmniejszyć przyspieszenie. 3 km, 4 km, możemy zacząć powoli się obracać w prawo. Warto obrócić się do kątu 45 stopni. Wiem, że tu piszę 90, ale to jest <laughs> ten kąt, 45 wzdłuż tej linii. Obrócić się do 45 stopni w momencie, kiedy osiągniemy 10 km. Pozwala to zaoszczędzić paliwo. Dosyć złożona sprawa czemu, w którymś odcinku wyjaśnię to sensownie. Natomiast najprościej <laughs> na razie mi zaufajcie na słowo. 10 km 45 stopni, czyli nie do końca tak, jak ja teraz robię. <laughs> Niemniej jednak przy tej konstrukcji rakiety to powinno nie mieć większego problemu, ponieważ jest tu porządny zapas paliwa, jest zrobiona tak, żeby była maksymalnie łatwa w obsłudze, więc mimo wszystko dolecimy na orbitę, o ile jakoś katastrofalnie nie zrobimy startu, gdzie rakieta nie zacznie się spazmować dookoła, kręcić się w kółko, <laughs> lecieć silnikami do przodu. Ale i to by było trudno. Dobra, możemy z powrotem wrzucić przepustnicę na przebieg w cudzysłowie. Jeszcze bardziej pochylić rakietę. Włączyłem przed chwilą tryb manewru poprzez kliknięcie tego panelu. Widać tutaj wysokość, na którą wzleci nasza rakieta. Aktualna jest tutaj. Tutaj jest apoapsa, czyli najwyższy punkt naszej orbity bądź lotu. Ok, trochę teraz za bardzo się rozpędzam. Zaczyna się wytwarzać plazma wokół rakiety, więc trochę zwolnię. <clears throat> Jeśli apoapsa wynosi ponad 70 km, to gdzieś 70 km to granica atmosfery, to wiadomo, że poza atmosferę wylecimy. I właśnie mam tego gwarancję, o ile nas powietrze zbytnio nie spowolni wychodząc. Tak czy inaczej 75 km oznacza to, że możemy wyłączyć silniki i spokojnie poczekać, aż wylecimy poza orbitę. Bądź przyspieszyć grę za pomocą kropki bądź tego panelu. Dodatkowo włączyłem tutaj tryb kierowania rakiety zawsze w stronę kierunku lotu. To jest po to, żebym nie musiał jej później przestawiać, kiedy już będzie w odpowiedniej pozycji. Dobra, wylatujemy z atmosfery, ale poczekam jeszcze chwilę, żeby dolecieć do apoapsy, która znajduje się tutaj. Kiedy będzie 10 sekund od niej, kiedy będziemy, to wtedy warto uruchomić silniki i oznacza to, że uruchamiamy teraz. Dobra. Przy okazji, ponieważ znajdujemy się poza atmosferą, to może mogę rozłożyć ten panel, odsłonić nasz lądownik, zmniejszyć masę.
No i teraz patrzymy, jak się ma nasza orbita. Kiedy apoapsa zacznie Wam gwałtownie uciekać tutaj z dala od Was, no to warto obniżyć dziób, czyli przesunąć się w tą stronę. Up, widać. Natomiast jak się cofniemy, to w drugą. Up. No i jestem na orbicie. Ok. No i w tym momencie można odrzucić nasz zbiornik z paliwem. Co prawda, najlepiej by było to zrobić wcześniej, zanim jeszcze wejdziemy na orbitę, kiedy jeszcze nasz lot będzie zahaczał tutaj o ziemię z tyłu, po to, żeby zbiornik się spalił, zniszczył i nie męczył silnika gry, aby nie było wymagane obliczenia, gdzie on leci. Ale nieważne, to nie na tym etapie. Możemy po prostu zrobić to równie dobrze teraz. Ok, no i mamy nasz superowy lądownik. Trochę niech się obróci. O, tak pięknie wygląda. Wypróbujemy teraz rozkładanie paneli słonecznych. Naciskam jedynkę. Jak widać, świetnie działa. Warto mieć rozłożone, żeby nam się nie rozładowała rakieta przez przypadek w trakcie lotu na Księżyc. Ok. No i teraz jak właściwie polecieć na Księżyc? Najlepiej przerzucić się najpierw ten rzut orbitalny, który mam teraz otwarty, kliknąć lewym na Księżyc i oznaczyć go jako cel. No i po pierwsze sprawdzić, czy nasza orbita nie jest może pod kątem do orbity Księżyca. Tutaj może nie widać tego zbyt dobrze u Was, ale ja widzę na swoim monitorze, że orbita jest nieco za bardzo pod tym kątem. Teraz wyolbrzymiam, ale nieco za bardzo tak wychylona. Właściwie to jest nieco bardziej tak wychylona, nieważne. Tak czy inaczej można to zobaczyć dokładnie poprzez te punkty. One oznaczają punkty odchylenia od Księżyca, odchylenia płaszczyzn. No i trzeba zrobić na to korektę poprzez dodanie tutaj manewru. No i patrzymy, nie ma na początku minusa, z drugiej strony, zawsze z jednej strony jest minus, z drugiej strony go nie ma. Jak nie ma minusa, no to w dół. Ok, trochę przesadziłem. O, prawie. Trzeba trochę tym tutaj pomanewrować, tak żeby się po prostu obróciło o 90 stopni. Ok, jak widać, kiedy wykonam manewr, to będzie 0. Tak więc klikam, przesuń do manewru. No i czekamy. Ok, rakieta się od nas oddala. Co prawda ona nie spadnie na ziemię, bo za późno ją odrzuciłem, ale to nie szkodzi. Ok, teraz za pomocą tego przycisku obracam do manewru. Jeśli nie macie tego przycisku możliwego, to znaczy, że albo nie macie pilota, albo nie gracie w trybie sandboxa. Ok, jeszcze 40 sekund, to już ręcznie tutaj przyspieszę. Ok, no i można odpalić silniki. Dobra, X, żeby szybko je uciąć. Jak widać, ten punkt trochę odjechał, jeszcze odrobinę użyję silników. No i super. Teraz jesteśmy w wypłaszczeniu w cudzysłowie względem Księżyca. Dobra, kolejny krok to właściwie kiedy lecieć na Księżyc. Mianowicie warto zaprojektować lot w momencie, kiedy Księżyc jest po prawej, a manewr będzie na dole. Czyli jeśli w tym miejscu zacznę przyspieszać, to polecę na Księżyc. Tak więc przygotuję sobie manewr. To ciągnięcie tego zielonego kółka jest równoznaczne z przyspieszaniem w tym miejscu, przynajmniej przewidywaniem, co się stanie, jak przyspieszę. No i jak widać, jak zacznę przyspieszać, to polecę po takim łuku. Jak przyspieszę jeszcze bardziej, to polecę po jeszcze większym. Nieważne, to są manewry, pewnie większość z Was to wie. Tak czy inaczej, w tym momencie widać tutaj księżyc, który będzie w tym pozycji, kiedy nasza rakieta będzie tutaj. To są najbliższe pozycje, na których się w cudzysłowie spotkają. Chyba powtarzam w cudzysłowie po raz czwarty, teraz już po raz piąty. Nieważne. <laughs> Kiedy przyspieszymy jeszcze bardziej, no to spotkamy się z księżycem. No i dokładnie tego chcemy. Super, kiedy mamy tak ustawioną trajektorię, można przeskoczyć na księżyc, klikając dwa razy go lewym przyciskiem i zobaczyć, jak przelecimy koło niego. Warto w niego nie przywalić, op, trochę tutaj ze złej perspektywy pociągnąłem, więc nie zauważyłem nawet, jak bardzo mocno zaprojektowałem przyspieszenie. Dobra. No i patrząc na księżyc, spoglądamy na to, jak będzie wyglądała nasza orbita. Warto przelecieć jak najbliżej i, co dosyć ważne, przelecieć w tą stronę, odwrotnie jak wskazówki zegara, po to, żeby lecieć tak, jak obraca się księżyc. Nie ma to zbyt dużego znaczenia, ponieważ okres obrotu księżyca jest na tyle mały, na tyle wolno księżyc sam się kręci, że nie musimy specjalnie gonić powierzchni, ale mimo wszystko warto lecieć odwrotnie jak wskazówki zegara. Dobra, mamy zaprojektowany manewr, więc i przyspieszymy do niego. Będzie za pół godziny, a właściwie to za 20 minut. Możemy podziwiać w międzyczasie widoki. No i kiedy nadchodzi pora manewru, no to ustawiamy się z powrotem w jego kierunku, czyli w kierunku, w którym aktualnie się poruszamy. Widać, że księżyc wznosi się nad ziemią. Jest to dobry znak, oznacza, że to jest już pora do przyspieszenia, ale jeszcze, żeby wykonać dokładnie wszystko zgodnie z manewrem, to przeczekam chwilę i teraz uruchomię silniki na pełną moc. Dobra. Można tutaj sprawdzić, że czas przyspieszenia będzie, czas, który powinienem przyspieszać, będzie wynosił minutę. Nie chce mi się tyle czekać, więc przytrzymam Alt i nacisnę 4 razy kropkę, aby przyspieszyć czas. Teraz poruszamy się dużo szybciej, przyspieszamy dużo szybciej także, więc będzie to trwało także krócej. Dobra, można przełączyć na widok mapy, kliknąć dwa razy na ziemię, żeby widzieć to odpowiednio. Spowolnię czas klikając op i nacisnę też X, żeby wyhamować. Na ukośniku się od razu hamuje przyspieszenie czasu. Dobra, tak czy inaczej trochę za bardzo przyspieszyłem. Wychodzi na to, że przywalę w księżyc. No to nie jest dobra trajektoria, <laughs> więc w tym momencie odwrócę rakietę w drugą stronę, czyli w stronę przeciwną do kierunku lotu i odrobinę przyspieszę, żeby to poprawić. Dobra. Wysokość 14 km, dobra, 40, tak żeby nie było ryzyka, że zahaczymy o powierzchnię. Powierzchnia Księżyca głównie na biegunach sięga 15 km, ale mimo wszystko wpadając w strefę, w cudzysłowie, <laughs> powstrzymałem się przed strefą cudzysłowie, zbliżając się do strefy Księżyca, może nam trochę zmienić się ta wysokość. To jest kwestia dokładności silnika gry, nieważne. Ok, jesteśmy teraz na orbicie, więc można wykonać swoje pierwsze eksperymenty.
Ponieważ, tak jak wspominałem, jestem w trybie sandboxu, to niestety nie porobię tutaj specjalnie eksperymentów, a przynajmniej nic mi nie dadzą, ale sprawdźmy sobie przyspieszenie. Drobny eksperyment, który pozwoli nam zobaczyć, jak mocno Ziemia przyciąga. 7 metrów na sekundę kwadrat na wysokości 110 km. Czyli gdyby nie to, że jesteśmy na orbicie i technicznie rzecz biorąc spadamy, to stojący tu człowiek czułby się jak zjeżdżającej w dół windzie. I to nawet niespecjalnie szybko zjeżdżającej w dół windzie. Więc jak widać, Ziemia przyciąga mocno nawet na orbicie. Natomiast spadamy, więc tego nie czujemy. Dobra. Lecimy jeszcze dalej. Właśnie, bo nie powiedziałem, normalnie Ziemia przyciąga z prędkością 9, przyspieszeniem 9,8 metra na sekundę kwadrat. Natomiast tutaj było 7. Dobra, lecimy na Księżyc. Powinien się lada chwila zacząć zbliżać. No, chodź tu, stary. Żyt, jeszcze przyspieszę trochę. Przed chwilą nawet mignęło zaćmienie Księżyca nam przez moment. No i czas spowolnił, bo zbliżamy się do strefy rażenia Księżyca. Jego sferze wpływu, tak dokładniej, posługując się nazwami z gry. Dobra, no i właśnie jesteśmy w strefie Księżyca. Można tutaj zrobić jakiś kolejny eksperyment, cokolwiek. Jesteśmy za daleko, nieważne, nie zrobimy żadnego. <laughs> Możemy przyspieszyć do momentu tuż przed periapsą Księżyca, tuż przed byciem w najniższym punkcie orbity, ponieważ tam najbardziej opłaca się hamować, nie warto hamować wcześniej na orbicie. Dobra, jesteśmy blisko Księżyca, obracamy się przeciwnie do kierunku lotu, to jest ten przycisk, na oko <laughs> lepiej tego nie robić. No i ponownie przyspieszamy, hamujemy, rzecz względna, odpalamy silniki na pewno. No jak widać, powoli się zagina nasz tor ruchu i czekamy, aż zrobi się fajna, przyjemna, niska orbita. Ok. Jeszcze trochę. Tak, warto by było, żeby była mniej więcej na wysokości powiedzmy 20 km, 40, w sumie bez większego znaczenia. Dobra. No i jesteśmy właśnie na orbicie Księżyca. To już w pewnym sensie połowa drogi. Dobra, więc w tym momencie wystarczy wybrać sobie miejsce do lądowania. Mi najbardziej się podoba tutaj, fajna, jasna strona. Stosunkowo płasko powinno być tutaj, nie warto lądować na brzegów krateru, bo one wyglądają w miarę płasko, ale to są gigantyczne góry. Natomiast tutaj wygląda całkiem w porządku, spróbuję wycelować w to miejsce. Dobra, więc za pół godziny tam polecimy. Nawet to zrobię ręcznie, żeby było szybciej. O, jeszcze trochę. O, minąłem, dobra. <laughs> Równie dobre miejsce co każde inne. Aby wylądować, odwracamy się przeciwnie do kierunku lotu, silniki na maksa i włączamy tutaj prędkość, klikając lewym względem powierzchni, bo chcemy wyhamować względem powierzchni, a nie orbity. Dobra, no i hamujemy. Można też w tym momencie otworzyć nogi lądownika, można też później, bez znaczenia, <laughs> byleby je otworzyć przed lądowaniem.
I już połowa prędkości wytracona, odrobinę przyspieszę za pomocą altu kropki. Dobra. No i praktycznie wyhamowaliśmy. Już tej końcowej prędkości nie warto wytrącać, ponieważ to będziemy walczyli po prostu z Księżycem i wisieli nad powierzchnią, a my jednak chcemy spaść. Więc kiedy ten wektor prędkości, kiedy ta kropka będzie u góry, no to znaczy super, że spadamy. No i trochę to będzie trwało, więc przyspieszmy czas. No i znowu spadamy. Kiedy będziemy na wysokości około 5 km, warto zacząć hamować, a nawet wcześniej, poprawka, 7 km, trzeba hamować już na 7. <laughs> Mam tutaj moda, którego bardzo polecam, który pokazuje, ile czasu jest konkretnie do uderzenia o ziemię i pozwala przez to lepiej przewidzieć, kiedy trzeba hamować. Ale jak widać, eksperymentalnie sprawdziłem, że na 7 km już warto zacząć hamować. No i takimi, naciskając Z i X, tak gwałtownie hamując, przestając hamować, zbliżamy się do powierzchni. Warto nie przesadzić z hamowaniem, żeby nie zawisnąć, albo jeszcze gorzej nie zacząć się oddalać od powierzchni. Natomiast warto też nie lecieć za szybko, żeby nie przywalić o nią. Dobra. Przełączę teraz nad wysokość nad ziemią. Ile to? 60 metrów. I już na shifcie podniosę hamowanie. No i już tak staram się ręcznie tutaj dopasować konkretnie prędkość. Tak, 2-3 metry na sekundę to jest w porządku prędkość. Ok. No i cóż, zaliczyliśmy lądowanie. Zwróciłem uwagę, że teraz brakuje trochę drabinki, którą można by było wysiąść. <laughs> Ale to nie ma znaczenia, na Księżycu na tyle wysoko się skacze, że wrócimy. Tak więc misja zakończona powodzeniem, można rozstawić flagę. Boink. Jak tylko nasz astronauta dzielny wstanie. Lada moment. O, idealnie. Ok. Tak więc rozstawiamy flagę. Cieszymy się w końcu zaliczonym lądowaniem na Księżycu. Słońce w pełni świeci u góry. Pierwsze lądowanie na Księżycu, ale poważne. Okej. No i cóż, w ten sposób oto wylądowaliśmy. Możemy nacieszyć się niską grawitacją. Możemy, nie mam pojęcia, co tu jeszcze zrobić. <laughs> Ciekawie by było przylecieć właściwie jakimś łazikiem bądź innymi ciekawymi pojazdami, ale to dopiero w przyszłych odcinkach. Tak czy inaczej, nie mamy tu wiele więcej do roboty. Wiadomo, można porobić eksperymenty, można spróbować przeskakiwać nad flagą, można spróbować przewrócić rakietę, wbijając się w nią kerbalem. Cała masa możliwości. Pozostawię je na razie wam do zrealizowania, do wymyślenia. Samemu natomiast wskakuję do rakiety. No i przygotowuję się do powrotu. Dobra. Powrót wygląda tak, że wzbijamy się w górę i od razu praktycznie lecimy w bok.
Większej logiki tutaj nie ma. <laughs> Nie ma tutaj tego problemu, który jest na Kerbinie, na Ziemi, że trzeba lecieć długo do góry, a później dopiero odbijać w bok. Można praktycznie od razu. Nie ma atmosfery, nie ma przed czym uciekać. Jak najszybciej lecimy w bok, żeby zaoszczędzić paliwo. Dobra, zerknijmy na orbitę. <laughs> No jeszcze nie orbita, tylko taka skromna trajektoria. Przyspieszamy dalej. Trochę nawet wyżej, żeby się szybciej oddalić od powierzchni. Ile tutaj jest? 10? Tak na 20 km byłoby idealnie. W porządku jest. Dobra, no i tutaj będziemy chcieli, <clears throat> przepraszam, przyspieszyć już do końca, żeby dostać się na pełnoprawną orbitę. Ok, żegnamy się z Księżycem. Można jeszcze wyskoczyć na szybko, puścić rakiety, powiedzieć mu cześć. Widać tutaj własności fizyki dosyć ciekawe, że odlatuje od powierzchni Księżyca, ale atmosfera mnie nie spowalnia, więc bez żadnego problemu można wyskoczyć z rakiety i jeszcze rozejrzeć się dookoła, zakręcić w kółko. Można udawać torreadora czy <laughs> torreadora, chciałem powiedzieć jeżdżącego na bykach, ale zorientowałem się, że to nie jest do końca to, co torreadorowie robią. <laughs> Tak czy inaczej, wracamy z powrotem do rakiety, no i kontynuujemy naszą misję. Dobra. Przyspieszę trochę czas, aby przeskoczyć do miejsca, kiedy będzie konieczne to drugie przyspieszenie, które umiejscowi nas na właściwej orbicie. Super. Na szybko przyspieszyłem także czas w połowie. Dobra, no i jesteśmy z powrotem na orbicie Księżyca. Mamy jeszcze zapas paliwa, żeby dostać się na Ziemię. Tak więc wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Dobra, teraz warto przyspieszyć i to w tym kierunku, jakby to powiedzieć, jak patrzycie na Ziemię, to w lewo. <laughs> Najprościej można powiedzieć tak. Jak patrzycie na Ziemię, to w lewo, no i można od razu dopasować wysokość, aby nie przywalić jak kloc w ziemię, ale tak skromnie przelecieć na stosunkowo niskiej orbicie. Właściwie suborbicie. Dobra, to najlepiej celować w wysokość około 25 km, coś takiego. No, może nie 13. Dobra, można to zrobić na oko o 25. No i później jeszcze tuż przed podleceniem do Ziemi to skorygować. Pora na ostatnie kółko wokół Księżyca, już pożegnalne. I za chwilę wybieramy się z powrotem w podróż na Ziemię. Możemy zobaczyć, jak to właściwie nasi astronauci się mają podczas tego lotu. Widać całkiem przestrzennie w trzy osoby. Zaciesz mają, <laughs> lecą całą grupą. Oj, częściej muszę robić misję na wiele osób. Dobra, widać cel naszej podróży w oddali, więc możemy odwrócić się do odpowiedniej pozycji. Jeszcze tutaj mamy minutę, więc odrobinę przyspieszę czas. No i przyspieszamy. Panowie, przyspieszę czas, żeby jak najbardziej skrócić ten poradnik. Ok. Teraz już mogę zamknąć ten manewr i ręcznie zobaczyć, na jaką wysokość tutaj podlecimy.
23 km, powinniśmy się nie spalić, jest super. Dobra, odlatujemy od Księżyca. Z powrotem przełączę tutaj widok. Żegnaj Księżycu, jeszcze kiedyś się zobaczymy. Niemniej jednak 23 km, super. Jeśli źle Wam wypadła wysokość, to najlepiej dokonywać korekty mniej więcej w tym miejscu, tak jeszcze nie przy powierzchni, ale tak w pewnej odległości, ponieważ tutaj można mniej przyspieszyć, w sensie większe przyspieszenie daje mniejsze efekty, więc łatwiej dopasować wysokość. Dobra, ale to nie ma dla mnie znaczenia. Zbliżamy się teraz do powierzchni. Dobra, kiedy będę tak w pobliżu Ziemi, no to będzie trzeba przygotować się do właściwego wejścia do atmosfery. No, jeszcze nadlatuję do Ziemi, a to elegancko wygląda. Okej. No i właściwie, no tak, właśnie mało skromnie <laughs> wybieram sobie zrzut ekranu, który będę mógł wykorzystać. Dobra, więc kiedy będziemy właściwie przy Ziemi, no to można odłączyć zbiorniki z paliwem. To było przerażająco głośne. <laughs> Można złożyć panele słoneczne. <laughs> Nie jestem pewien, co się stało, ale to było planowane, cokolwiek się stało. Ale dlaczego właściwie ta rakieta eksplodowała? Zróbmy szybką autopsję tej rakiety. Przyjrzyjmy się tej części, która eksplodowała, czyli temu zbiornikowi z paliwem. On praktycznie styka się z service bayem, czyli tą częścią na sprzęt naukowy w pośrodku. I w momencie, kiedy zostaje odrzucony dół, to najmniejsze drgania tego zbiornika mogą przywalić w service bay, w wyniku czego może eksplodować i się urwać. Naprawa tego jest banalnie prosta, wystarczy zamontować tutaj cztery tak zwane dekopulery oraz doczepić na nich te zbiorniki z paliwem. To daje nam dodatkowy odstęp pomiędzy tymi częściami. Dodatkowo wybrać rurkę należy do przepływu paliwa, no i przekierować paliwo z tych zbiorników do tego, aby silnik miał właściwie do nich dostęp. To tyle. No i odwracamy się teraz przedziwnie do kierunku lotu, po to, żeby zacząć być umiejscowionym zwyczajnie tarczą aerodynamiczną do atmosfery. Dobra, wpadamy w atmosferę, wybieramy znowu, żeby względem powierzchni być obróconym, żeby przez przypadek nie wejść pod kątem, żeby coś nam się nie spaliło, nie wybuchło. Od razu otworzę ten spadochron, zrobię to na spacji, ponieważ on i tak się otworzy wtedy, kiedy się nie spali, jest to w miarę inteligentne. Właśnie słyszeliśmy eksplozję, <laughs> nie wiem, czy wy słyszeliście, ja na pewno, to pozostałe części lądownika. <laughs> Tak, właśnie sobie wlatują tam w tle. Po to używamy tarcz aerodynamicznych. Okej, kończąc jednak to myślę spadochronem, go można sobie odpalić w którymkolwiek momencie, on i tak poczeka na swój czas, żeby się odpalić. Żeby rzeczywiście się rozłożyć. Dobra, no i co? Teraz w gruncie rzeczy siedzimy i czekamy. Jak ktoś jest ryzykantem, może przyspieszyć grę. Ja zrobiłem wcześniej zapis, więc przyspieszę sobie grę, żeby <laughs> mieć coraz więcej eksplozji. Przynajmniej nie nudzi się podczas wchodzenia w atmosferę. Przyspieszę sobie grę, żeby zwyczajnie nie czekać tyle.
No i coraz bardziej zbliżamy się do Ziemi. Misja powoli dobiega końcowi. Astronauci mają stoickie miny, całkiem nieźle. Ja to bym się nieco bał przy takich eksplozjach w tle <laughs> i przy takim przyspieszeniu. Dobra, otwiera się spadochron, niedługo się przebijemy przez chmury. No i zbliżamy się coraz bardziej do powierzchni. W ten oto sposób nasza misja już dobiega końca. Właściwie dotknięcie Ziemi to co prawda pokażę, ale dosyć oczywistym jest, jak to się robi. Czemu te góry wyglądają jak... Dobra, nieważne. Za chwilę tutaj opowiadam o innych rzeczach, ale dzisiaj jestem skojarzony. Nie ma znaczenia. Udało nam się zakończyć z powodzeniem naszą misję przy dźwięku eksplozji oraz innych niewytłumaczonych rzeczy. Czym jest ten odcinek? <laughs> Nie ma znaczenia. Objaśnione dobrze. Te, które nagrywałem lata temu, były jeszcze, jeszcze gorsze. Boże, mam nadzieję, że tego nie oglądacie. Tak czy inaczej, dziękuję wam za oglądnięcie tego odcinka. Ponownie będę błagał łapkę w górę. Zostaw łapkę w górę strudzonemu youtuberowi. Proszę, zrób to, zrób to. <laughs> Dobra, tak czy inaczej, żegnam was do kolejnego odcinka i powodzenia w waszych lotach. Cześć!
Kerbal Space Program.